Uff, właściwie na ostatnią chwilę zdążyłem pójść do kina na największą klapę finansową tego roku, zapewne. Z drugiej strony, zapewne jeden z najlepszych filmów tego roku. Film Better Man, jak sam polski podtytuł wskazuje, opowiada o historii chyba już teraz nie takiego znanego piosenkarza, performera Robbiego Williamsa. Nie mylić z Robinem Williamsem, aktorem. I ja mam zawsze problem z tymi biografiami, bo one bardzo często są wtórne. W sensie te historie od zera do bohatera i upadku tego są w wielu przypadkach bardzo podobne. E, często wygładzone. No i to jest właśnie ta przewaga Bettermana nad wszystkim, e, że ten film wydaje mi się, że nie jest wygładzony, bo Robbie Williams, e, koleś, który gdzieś tam w Anglii z jakiegoś robotniczego osiedla stał się gwiazdą popu, e, najpierw z zespołem, boys bandem, później w solowej karierze, mm, no to jest historia na pewno ciekawa i Robbie Williams jest tutaj przedstawiany nie zawsze jako ten bohater. To nie jest jak Bohemian Rhapsody, że był geniuszem i w ogóle był super. E, nie, Robbie Williams jest tu czasami zwykłym złamasem, zwykłym chujem. I Robbie Williams sam to jakby nam przedstawia, bo jest on tutaj, sam, sama postać jest tutaj w roli narratora tego filmu. E, I to jest właśnie to, co ten film odróżnia od reszty biografii, to, co przykuwa do ekranu. Po prostu taka prawdziwość tego wszystkiego.
Shut up, you tit! Oh, fuck off, Glenn!
No dobra, pomówmy o tej małpie, czyli o tym, że Robbie Williams nie jest tutaj grany przez jakiegoś aktora albo przez samego siebie, tylko po prostu gra go C G I-owa małpa, którą, trzeba przyznać, wygląda ona świetnie. Jest zrealizowana na poziomie jakiejś Planety Małp najnowszej i tak dalej, więc jest to świetnie, ale sam ten gimmick wydawał mi się na początku takim, wiecie, takim zwykłym gimmickiem, na zasadzie, a zróbmy coś inaczej, no to niech będzie małpa. Ale y, kiedy, tak jak wspomniałem wcześniej, Robbie Williams jest tutaj poniekąd narratorem, kiedy on nam tłumaczy, dlaczego tak jest, kiedy on nam mówi, że tak on siebie widzi, inni go widzą jako normalnie, nikt nie zwraca uwagi na to, że jest małpą, inni go widzą jako człowieka, ale on siebie tak widzi. Co oczywiście jest taką dosyć, no powiedzmy, łopatologiczną analogią, może się tak wydawać taką analogią do tego, że wiecie, wszyscy artyści to małpy, chociaż nasz wodzirej naszego narodu swego czasu Kazik śpiewał inaczej.
I, i innych słów używał, ale no jest, co, jest coś w tym. I przez to, że jest to dobrze wykonane, jest to takie prawdziwe, nie zwracamy poniekąd uwagi, że to jest małpa. To znaczy, no zwracamy, ale nie przeszkadza nam to. Jest to dla nas wręcz w tym filmie jakieś takie naturalne się robi po, po chwili właściwie. I, i to jest fascynujące. No a jako że jest to też film poniekąd muzyczny, no to muzyka odgrywa tutaj dużą rolę. I spokojnie, dla tych, co mają jakieś awersje i wzdyga ich tylko, kiedy usłyszą słowo musical, ten film ma elementy musicalowe, natomiast on takim stricte musicalem, jak chociażby, nie wiem, Wicked, to nie jest. I chyba właśnie przez to ten film troszeczkę gdzieś tam przepadł w box office, a właściwie bardzo mocno przepadł, bo mało kto już kojarzy tego człowieka. Chłopaka z niezbyt zamożnej rodziny, który chciał zostać kimś i pierwotnie został wokalistą boys bandu Take That, po czym rozpoczął solową karierę. Better Man to fascynujący przykład, jak przełamać biografię muzyków. No okazuje się, że jest to bardzo proste. Wystarczy być szczerym w tym przekazie, zrobić dobre inscenizacje muzyczne, po prostu sprzedać nam tego człowieka. I powiem wam szczerze, nie pamiętam drugiego tak dobrego filmu biograficznego. W sensie to jest mój ulubiony film biograficzny o jakimś muzyku, który widziałem kiedykolwiek. Nawet The Doors się chowa. Dlatego dla filmu Better Man w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo Better Man to mistrzostwo. Nie powiedziałbym, że Robbie Williams był jakimś moim ulubionym e, wokalistą, chociaż moja młodość przypadała na jego największe sukcesy. Natomiast miał on w swojej karierze naprawdę kilka, jak to teraz młodzież mówi, bangerów. Naprawdę kawałków, które ten film mi o nich przypomniał. Zacząłem sobie słuchać od nowa tego. Wycisnął ten film ze mnie na koniec łzy, e, więc e, nie pozostało mi nic innego, jak dać mu swoją najwyższą ocenę. To jest naprawdę fenomenalny film. No, już w kinach właściwie przepadł, ale pewnie na streamingu się niedługo pojawi, więc sobie go zobaczcie. Koniecznie z jakimś dobrym nagłośnieniem, nie wiem, jakieś słuchawki sobie dobre <laughs> załóżcie chociaż, bo, bo warto. I duże zaskoczenie, że to wyszło aż tak dobrze. Ja się spodziewałem, że, to znaczy tak sobie liczyłem, że może to być dobry, dobry film już po pierwszych zwiastunach, ale nie sądziłem, że aż tak dobry. Myślałem, że on pójdzie bardziej właśnie taką linią, a troszeczkę wygładźmy to, takie wiecie, no ten Robbie Williams to w sumie dobry chłop, przypomnijmy troszeczkę ludziom, że taki dobry chłop jest, ale nie, tutaj można naprawdę Robbiego Williamsa znielubić jako człowieka e, po tym filmie. Oczywiście na koniec jest taki moment, kiedy Robbie Williams, no jak to, jak to zazwyczaj bywa, e, że wszystko jest okej, Ale zadziwiło mnie to, jak to jest świeże w tym swoim skostniałym dosyć właśnie bagienku różnych biografii o właśnie muzykach, chociaż nie tylko o muzykach, w ogóle biografii. Naprawdę świetny film. Pod względem realizacji, muzyki, dobrania bohatera. Szkoda, że właśnie mało osób go zobaczyło, ale no mam nadzieję, że on dostanie trochę drugiego życia i nowego kopa, bo naprawdę warto. Więc moi drodzy, dajcie mi znać, jaki, dajcie mi znać, czy widzieliście Bettermana i czy w ogóle kojarzyliście przed ogłoszeniem tego filmu, przed tym filmem Robbiego Williamsa, jakiś może wasz ulubiony kawałek czy coś. No jest tego, jest tego trochę, tak jak mówię. On w tej swojej karierze to troszeczkę takich świetnych kawałków mimo wszystko wydał i fajnie, że zostały one tutaj przypomniane. Więc komentarze, moi drodzy, są wasze, a ja się z wami żegnam, ale zanim to zrobię, to oczywiście poproszę was o zostawienie łapek w górę oraz subskrypcji. Zbliżamy się, tam idziemy po te cztery tysiące subskrypcji. Proszę was, pomóżcie mi, żeby jak najszybciej to osiągnąć, żeby te cele faktycznie na ten rok móc osiągać. Dziękuję wam bardzo, każdemu z was, który dołożył to swoją cegiełkę do tego wszystkiego, że to, to się tak fajnie rozwija. I nie pozostało mi nic innego, jak się pożegnać. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.